Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drodzy telewidzowie, którzy oglądacie ten program Tylko Słowo, w którym komentujemy, rozważamy, zastanawiamy się nad najbliższą niedzielną Ewangelią. Przeżywamy dzisiaj zesłanie Ducha Świętego i Ewangelia dotyczy obietnicy Ojca. W ten sposób nazwana jest trzecia osoba Trójcy Świętej. Duch Święty, Paraklet, Pocieszyciel, Uświęciciel jest przez Pana Jezusa rozpoznany jako obietnica. W bardzo ciekawym kontekście padają te słowa definiujące Ducha Świętego, nadające mu tę nazwę, ten tytuł obietnicy. Pan Jezus mówi: kto mnie miłuje, ten będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój da mu obietnicę. I to jest bardzo ciekawe ujęcie, że Panu Jezusowi zależy, byśmy wypełniali w naszym życiu wszystko to, co nam zalecił. Zależy Mu, byśmy uczynkami, praktyką naszego życia, naszymi czynami, aktami, które wykonujemy jako ludzie, potwierdzali, że jesteśmy chrześcijanami. Innymi słowy, kochasz Pana Jezusa Chrystusa, gdy w Twoim życiu odzwierciedla się Jego nauka, przykazanie miłości Boga i bliźniego. Warto zatem zadać podstawowe, fundamentalne pytanie. Na ile w swym życiu odzwierciedlasz Ewangelię Chrystusową, a w sposób szczególny to, co Chrystus zalecił swym uczniom? Stąd pytaniem uszczegóławiającym jest, czy znasz, czy wiesz to, co Chrystus zalecał, co Chrystus przekazał w czterech Ewangeliach, w Piśmie Świętym. Warto zatem zastanawiać się, rozważać nasze życie w kontekście Ewangelii. Zatem miłość do Pana Jezusa nie jest jedynie li kwestią emocji, uczuć. To jest także rachunek z tego, jak w swym życiu praktykujesz chrześcijaństwo, katolicyzm. Czy wcielasz w życie przykazanie miłości?
Po tym Chrystus poznaje, czy Go kochasz, czy realizujesz Jego zalecenia. Prosta metoda zatem przekazana w dzisiejszej Ewangelii, Ewangelii na zesłanie Ducha Świętego, która pozostawia nas z pytaniem o realizację słów Chrystusa. Zatem, Duchu Święty, przyjdź, uzdolnij nas do wypełnienia wszystkiego, co Chrystus nam powierzył. Amen. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże.
I know gold is not enough.